Witam serdecznie. Tomasz Dumański, AgroSimex. Zapraszam na cykl filmów pod tytułem Projekt Truskawka.
Projekt Truskawka to całosezonowe doświadczenie prowadzone na plantacji truskawki uprawianej metodą tradycyjną w gruncie. Testujemy dla Was praktyczne rozwiązania dla maksymalizacji wielkości plonu oraz jakości i trwałości pozbiorczej owoców. Zapraszamy do oglądania odcinków projektu Truskawka w naszych mediach społecznościowych YouTube i Facebook.
Projekt Truskawka to cykl filmów, w którym będziemy relacjonowali dla Państwa produkcję truskawki w jednym z wybranych gospodarstw. Dokładnie jesteśmy w gospodarstwie pana Konrada Buczka z Grobic, gmina Chynów. Mamy tutaj, proszę Państwa, odmianę marmolada. Na, w tej chwili, w tej części jesteśmy plantacja dwuletnia, w dalszej części jest plantacja jednoroczna. Proszę Państwa, co to jest projekt Truskawka? Projekt Truskawka e, to jest taki nasz twór, twór firmy AgroSimex, w którym chcemy pokazać wpływ naszego nawożenia i ochrony na wielkość plonu, ale również na trwałość pozbiorczą owoców. Trwałość pozbiorczą owoców będziemy oceniali w trakcie oczywiście owocowania, w trakcie zbiorów. Będziemy przechowywali owoce w temperaturze pokojowej i będziemy relacjonowali, jak te owoce właśnie się zachowują po stosowaniu naszego całego programu nawożenia, jak również ochrony. Plantacja dwuhektarowa i połowa tej plantacji będzie prowadzona zgodnie z naszym programem, a połowa według programu gospodarza. Dlatego, żebyśmy mieli kontrolę, żebyśmy mogli Państwu relatywnie pokazać, jak właśnie wygląda produkcja tej truskawki zgodnie z naszymi zaleceniami. Oprócz tego będziemy chcieli dla Państwa zorganizować spotkanie tutaj na plantacji, żebyście mogli Państwo przyjechać, zobaczyć, jak w rzeczywistości ta plantacja wygląda, jak wyglądają owoce. No i oczywiście będzie to dla nas też również możliwość spotkania się z Państwem i podzielenia się tym, co tutaj zrobiliśmy na tej plantacji. To są nasze założenia. Postaramy się je wykonać bardzo rzetelnie, razem z gospodarzem oczywiście, w porozumieniu z gospodarzem. No i miejmy nadzieję, że te efekty będą bardzo zadowalające. Proszę Państwa, pierwsze co napotkaliśmy tutaj już od sa- na samym początku sezonu, pierwsze trudności oczywiście. Mam na myśli tutaj chwasty jednoliścienne. Sporo traw, sporo samosiewów zbóż, oczywiście z zeszłorocznej ściółki. No i trzeba było po prostu zastosować tutaj zabieg. Był tutaj zabieg, był zastosowany Select Super. Widzimy, że efekty są dosyć dobre, chwasty jednoliścienne zasychają, żółkną, więc zabieg się sprawdził. Widzimy na młodej plantacji, że jest prowadzony zabiegi odchwaszczające, pielą panie młodą plantację. Oczywiście w międzyrzędziach były uprawki mechaniczne, te chwasty są wyniszczone.
Dalej tutaj na tej plantacji również będzie prowadzone odchwaszczanie. W ostatnich dniach łącznie z uprawkami mechanicznymi zostały zastosowane nawozy. Nawozy takie jak siarczan potasu, ale również Rosafert dwanaście dwanaście siedemnaście. Wcześniej wykonaliśmy tutaj analizę gleby, tak żeby zobaczyć zawartość składników pokarmowych, jaka jest właśnie tutaj na tym terenie, w tych glebach, na tej plantacji. Czekamy jeszcze obecnie na wyniki tej analizy gleby. Oczywiście podzielimy się nimi z Państwem w kolejnych odcinkach. Niemniej jednak tutaj już nie mogliśmy czekać z nawożeniem, powinniśmy już te właśnie nawozy trzeba było zastosować, zostały zastosowane. Jeżeli chodzi o zabiegi ochrony, to tutaj w najbliższych dniach będzie wykonany zabieg Nordoxem, łącznie z siarką, tak żeby zabezpieczyć naszą plantację przeciwko wszelkiego rodzaju plamistościom, antraknozie, jak również przeciwko mączniakowi. Taka mieszanina jeszcze w tym momencie jak najbardziej jest polecana, jak najbardziej jest skuteczna i dlatego zachęcam Państwa również w swoich gospodarstwach do wykonywania takiego zabiegu. Co jeszcze tutaj będzie wykonane na tej plantacji? E, oczywiście będą tutaj nawozy stymulujące, poprawiające wzrost, ale myślę, że tym to się podzielę z Państwem w kolejnych odcinkach, jak już będą te zabiegi wykonywane. E, na tą chwilę zabiegi odchwaszczające i zabiegi zabezpieczające plantację przed porażeniem przez patogeny. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę Państwu, że plantacja jest prowadzona w sposób tradycyjny, czyli bez <clears throat> linii nawodnieniowych. Nawadnianie odbywa się za pomocą deszczowania i nawożenie również jest tylko w formie posypowej, jak również dolistnej. Nie mamy tutaj fertygacji. Wiem, że na wielu z Państwa plantacji dalej ten system jest uprawy, e, sprawdza się, tak? Dalej jest stosowany przez Państwa i dalej Państwo uprawiacie w takim systemie. E, dlatego też chcieliśmy, żeby ta relacja była z takiego gospodarstwa, które jest jak najbardziej zbliżone do Państwa gospodarstw. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe e, poznanie tej plantacji, poznanie całego cyklu produkcyjnego. No i oczywiście mam nadzieję, że będą zadowalające efekty z tego, co my robimy na tej plantacji. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych relacji z tej plantacji. Myślę, że wielu nowych rzeczy się Państwo dowiecie, ale mam nadzieję, że wiele przydatnych rzeczy, które tutaj Państwo zobaczycie, będziecie mogli zastosować na swoich plantacjach. Dziękuję bardzo.